Kolejnictwa. Bardzo mi ten klimat pasował chociażby z tego względu, że piosenka troszeczkę obejmuje kolej. Obejmuje tą ucieczkę, bo inspirowałam się troszeczkę przeżyciami z mojej rodziny zaczerpniętych, czyli historią mojej prababci Emilii, która to w latach 30. właśnie opuściła swojego mężczyznę, dość takiego zamożnego, szczęśliwym, czyli cokolwiek się dzieje w naszym życiu, małymi kroczkami spełniać swoje marzenia. I właśnie chyba teraz to robię. Chyba nikt tak centralnie nie był związany z muzyką, więc chyba jestem pierwszym takim rodzynkiem w naszej rodzinie, który jest tak bezpośrednio związany z muzyką. Lubię być takim kameleonem, więc tutaj jest jakaś tam kolejna moja odsłona i lata 30. i właśnie ten klimat. Dzisiaj się ubrałam w ten oto strój, dlatego że chciałam pokazać właśnie Wam tą piękną stylizację właśnie też autorstwa pani Tokarzewskiej Walerii. Specjalnie ją poprosiłam o to, więc naprawdę zdolna bestia z niej jest i właśnie w tym wystąpiłam. A o całość kreacji w teledysku dbała Urszula Łęczycka i Martyna Jeziorska. One się znają na strojach pod kątem epokowym, więc myśmy dbali o każdy szta już tym razem solowa. Cóż mogę Wam powiedzieć? Będą właśnie różne odsłony mnie, tak jak ja to lubię. <laughs> Więc nie tylko takie nostalgiczne, emocjonalne numery jak Wolę być, ale również wesołe, energetyczne, nawet kawałki trapowe.